Siemano, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić portale. To jest tak naprawdę filmik dla początkujących, bo pewnie już tacy, co już grałem trochę w Minecrafta, to oni to już na pewno znają. Oczywiście najpierw bierzemy takie coś, to się nazywa, ja mam wersję angielską, po polsku to się chyba nazywa Oko Kresu, czy jakoś tak. I bierzemy sobie też to tutaj, patrzcie, to co mamy to. I to będzie nam potrzebne do pierwszego portalu. A drugie, co będzie nam potrzebne, to obsydian i krzesiwo. Jak to zrobić? Już wam pokazuję. Tutaj robimy tak. Ja wam za chwilę przybliżę, żeby te tutaj, o, te małe, małe piramidki były zawsze ustawione w taką stronę. Sorry, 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 już ustawiam. Wy tego nie będziecie widzieć, bo muszę nagrywać z kamerką, ale przepraszam, że na razie tak słabo widać. I teraz, jak mamy już taką ramkę ustawioną, coś ja źle zrobiłem? Ej, no, chyba coś źle zrobiłem. A, bo tu mamy o cztery ustawione. Dobra. Jak mamy już te ramki takie ustawione, to stawiamy na to te oczy. Hop, hop, hop. Hop. I ostatnie. Pyk. I mamy taki portal. I teraz, jak zrobić portal do piekła? Ja wam za chwilę tam wejdę. Robimy takie coś. Możecie to robić ogromne rozmiary. Robimy takie do góry teraz słupki. No, możecie robić ogromne rozmiary, bo naprawdę duże można robić portale. Teraz robimy tak i wam jeszcze pokażę za chwilę jeszcze dwie rzeczy. Patrzcie, i teraz mamy to. Jak wygląda w środku tutaj? Wygląda to. No sami zobaczycie. Ja wam pokażę. Bo musimy tam wejść. I są różne biomy. I tutaj macie lawy, tam, tutaj. A jak wygląda drugi świat? Jak ja mam się teraz przedostać? No dobra, pokażę wam to już teraz. Patrzcie. Teraz wpisujemy w komendach. Ukośnik, give, małpa S to chyba była. I teraz P, O, R, T, Nie. Jak to się robiło? No dobra. Ja wam to pokażę za chwilkę. Jak sobie już przypomnę, jak to się robiło. Bo to ja chciałem wam pokazać. No zobaczycie sami. Teraz pewnie możecie się spodziewać, że się odrodzimy gdzie indziej, ale ja wiem, jak wrócić do domu. Ja mam akurat wersję angielską, bo przed chwilą nagrywałam film, gdzie by się przydała, a nie, tu się odrodzimy. Bo by się przydała wersja angielska w tamtym filmie. I za chwilę pokażę wam, jak jakby postawić taki blok właśnie, żeby jeszcze robić. A tak wygląda drugi świat. I musicie pokonać normalnie smoka, żeby stąd wyjść, ale ja tak trochę oszukam. Patrzcie. Tak zrobimy. I tak zrobimy. Dobra. Takie cheaty. No i teraz widzimy się za chwilę, jak już mi się przypomni, jak się robiło bloki portalu. Dobra. Już mi się przypomniało. Teraz wpisujemy ukośnik S E T i to bez spacji B L O C K blok set block inaczej. I teraz wpisujemy sobie takie falki, falka, falka, falka i teraz P O R T A L i teraz mamy taki portal normalnie. Widzicie? Tak przywołać taki portal. Jeszcze Wam pokażę, jak przywołać drugi portal. Czyli jeszcze raz set block. Teraz falki. Trzy razy to musi mieć falki. Falki trzy razy. I teraz poczekajcie, najpierw sobie wpiszę portal, żeby sobie przypomnieć. O, P, O, R, A. End portal, dobra, przepraszam. N, D, End, podłoga, portal. P, O, R, T, A, L. Portal. Mamy. Za chwilę tam wrócimy, tylko się zabijemy teraz. Patrzcie, jak się zabije. Piu. Do Wojta trzeba spaść, już nie żyjecie. Dobra. O nie, teraz patrzcie, trzeba jakoś się stąd wydostać, bo to są dookoła bardziej bloki głupie, kurde.
Dobra. I tam teraz, kurde, te barrier bloki mnie wkurzają teraz. Ej, a w sumie jakby się tak przekopać? Tu jeszcze są, dobra. Przepraszam was za to. Ale muszę się tu przekopać przez te barrier bloki, bo tutaj miałam robić odcinek z tymi barrier blokami, ale widzicie, jak wyszło, nie ma. Ale myślę, że ja go zrobię. Dajmy sobie time ten. Nie, dobra, włączam kreatywa, bo to już jest wkurzające, że trzeba się tak kopać. P, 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 a to 2 sekundy. Teraz zrobiliśmy. I gdzie my to pokazywaliśmy ten odcinek? Poczekajcie, gdzie to było? Gdzieś tutaj. A, już wiem gdzie, patrzcie. I wtedy teraz jak postawiliśmy ten blok, to właśnie wpadliśmy. I tak to się robi. To by było z tej strony na tyle. Ja się z wami żegnam. Nara.